Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii o budowie Minecraft. Dzisiaj robimy magazyn, a jako że jest to dość duży budynek, to nie udało mi się zrobić dzisiaj dwóch rzeczy, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Plan na początku był taki, żeby zrobić magazyn taki, wiecie, jak w docelowych bazach, ogromny, autosortujący i tak dalej. Ale w związku z tym, że miała być seria o budowie zamku na górze, nie zmieściłbym tego typu magazynu. Dlatego widzimy dzisiaj magazyn w klasycznym stylu. Będzie nie tylko funkcjonalny, ale bardzo, bardzo pojemny. Do tego chciałem dodać, że nie wystraszcie się, że brak na nim jednej ściany i jakby dachu, bo w następnych częściach tego zamku muszę dobudować też bibliotekę, salę tronową, różne inne pomieszczenia, które oczywiście bibliotekę planuję na górze tego magazynu, a salę tronową tam przed nim, jak widzicie, takie wyłożone kamieniami dwa półkola jakby. Także to wszystko jest w planie. Dzisiaj też użyję troszeczkę innej techniki, bo użyłem shaderów, żeby nakręcić taki końcowy pokaz. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. A do tego całość jest zbudowana z materiałów podstawowych, które jest łatwo zdobyć, a jednocześnie myślę, że dość dobrze wygląda. A do tego gdzieś w środku filmu umieściłem informację, który budynek będę, znaczy którą część naszego zamku będę budował następnym razem. A póki co życzę miłego oglądania i słyszymy się za chwilę.
Punkt widokowy z mini parkurem.
A tak oto prezentuje się z zewnątrz nasz magazyn. Na razie nie ma dachu, ale wiecie już dlaczego. W prawym górnym rogu brakuje też części ściany, bo będzie znajdował się tam punkt widokowy. Spora wieża. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Oczywiście wejście też jest niezabudowane, gdyż sala tronowa i poboczne pomieszczenia będą w następnych odcinkach. A teraz przyjrzyjmy się nagraniu z shaderami oraz napiszcie mi, jak waszym zdaniem jest lepiej nagrane pokaz końcowy z shaderami czy bez. A to tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie i widzimy się już w następnym. A dla tych, co dotrwali do końca, jeżeli napiszecie w komentarzu słowo wiewiórka, dam wam dodatkowe serduszko za dotrzymanie do tego momentu. Cześć!